Jak tam się prało na naszej pralce? Pytam się. Pytam się w tej B M C.
Ole close.
Jedź. Jedź. I Wizaurus. To jakaś foczka. Jest tam. Jakaś laska tam jest. Jedź tam. No patrz, stoi. Jeździ. Nie. Nie. Wyjeżdża, wyjeżdża, wyjeżdża. Ale ich jest dużo, wyjechał motor. Co, jaki gang? Stój, stój.
Ja zaraz będę.
Bierzemy go. Ej, on leży. Zawieź go na szpital, bo się spłaczę.
Co zrobiłeś?
Zawiozę go na szpital, no Jezu, motorem wjeżdża. Na szpital go bierzemy, bo motorem nam wjechał.
Ej, no co jest, kurwa? Ej, no co jest? Siadaj, siadaj,
No to bez kitu jak...
Jeden leży!
No nie.
Ja jestem na paletach.
Jadę, jadę, jadę. Jadę do was, jadę do was.
To fajnie tam się bawisz.
Ty do swoich strzelasz czy do lokalnych?
Policja.
Oni strzelają do nas.
Mercedes, Mercedes na górze. Wychodzi.